Po obejrzeniu jednego filmu Sylwestra Wardęgi o ekipie zainteresował mnie jeden temat, mianowicie logo. Czekałem na drugi film, bo wiedziałem, że taki będzie i interesował mnie temat, czy nowe logo Wersow jest również plagiatem. Ten temat nie został poruszony, więc ja o tym coś powiem. Dlaczego ja? Znasz mnie z YouTube'a. I być może wiesz, że byłem fotografem reklamowym, ale prowadzę nieprzerwalnie swoją działalność gospodarczą od 2000 roku, czyli 21 lat. Początki mojej kariery to była grafika, projektowanie, logotypy, katalogi, ulotki, kalendarze. Później doszła fotografia, ale od 20 lat, od ponad 20 lat, w zasadzie od 15 roku życia jestem związany z grafiką i projektowaniem. Dlatego uważam, że jestem na YouTubie chyba z tych większych twórców najbardziej odpowiednią osobą do tego, żeby skomentować właśnie logo. W tym filmie skupię się zwłaszcza na nowym logo i będę oceniać, czy to nowe logo też będzie można, czy można uznać, że jest plagiatem i w jakim stopniu można tak uznać. Nie będę chciał komentować zachowania Weroniki, tej jej tłumaczeń, bo bardzo ciężko mi się słuchało i ciężko też mi będzie się wypowiadać na spokojnie, dlatego postaram się to ominąć. Dla tych, co nie wiedzą, Sylwester Wardęga pokazał, że Weronika 1 do 1 skopiowała pracę graficzną artysty Sowę i użyła jako swoje logo. 1 do 1, żadnej zmiany. Natomiast dopiero później, kiedy zaczęło być gorąco wokół Weroniki, postanowiła, że zmodyfikuje to logo. Pewnie myśląc, że to jest, czy będzie sprawa załatwiona. A teraz oglądasz proces kopiowania takiej pracy. Czas, który mi zajął, to minuta 15. Przyznam szczerze, że nigdy się nie spotkałem w swojej historii, żeby ktoś skopiował tak dosłownie 1 do 1 jakąś pracę, użył to jako swoje logo. Dla mnie jest niepojęte 1 do 1 kopiować. Może jestem za bardzo przewrażliwiony na tym punkcie, ale gdybym miał porównać sprawę kamerzysty, który poszedł do więzienia za prawdopodobne przestępstwo, to dla mnie większym wykroczeniem jest kradzież logo. Kamerzystę mógłbym tłumaczyć tym, że nie wiedział tego, nie zrobił tego specjalnie albo nie wiedział. Natomiast w przypadku Weroniki, no kopiowanie 1 do 1 to jest po prostu, to trzeba być świadomym, że się kopiuje i to jest najgorsze. Z mojej strony też mnie bardzo interesuje, jak wyglądała współpraca pomiędzy grafikiem a Weroniką. Czy Propozycję najprawdopodobniej Weronika zaproponowała, żeby odrysował, żeby skopiował. I to nowe logo, pytanie, czy to też była wersja zaproponowana przez grafika. Jak grafik, czy mają wspólną, czy mają jakąś umowę? Czyli czy grafik ma umowę z Weronikiem? Kto jest odpowiedzialny za stworzenie nowego logo? Czy grafik, który też w takim przypadku mógłby brać odpowiedzialność za fałszowanie? Czy mają umowę, która gwarantuje odpowiedzialność przed dokonaniem plagiatu? Czyli czy Weronika na przykład zabezpiecza się, albo grafik, czy się zabezpieczył tym właśnie przed plagiatem, wiedząc, że kopiuje. Czy grafik wiedział, gdzie te prace będą wykorzystywane? Ja mówię, tutaj też grafik może gdzieś przy okazji rykoszetem dostać. Wardęga wspomniał o tym, że Wersow zmieniła logo na nowe, mocno inspirując się starszym. Natomiast ja uważam, że to jest w 70, 80, może nawet 90% jest to plagiat. Jest to skopiowanie starego logo na nowe. Moim zdaniem ten francuski artysta ma bardzo duże szanse na to, żeby wygrać sprawę w sądzie, nie tylko odnośnie posługiwania się starym logo, tylko również nowym. Sowa składa się z trzech części. Mamy głowę, tułów i nogi. I bardzo te linie, pociągnięcie jedną linią to jest cecha charakterystyczna tego francuskiego artysty. Oczywiście to nie jest zarezerwowane tylko dla niego, ale jednak te wszystkie elementy, które wspomniałem, są bardzo charakterystyczne. Bardzo łatwo jest rozpoznać je. Teraz widzisz, jak ze starego logo tworzę nowe, przerabiam je, modyfikuję. Oczywiście tutaj jest to, nie robię dokładnie. Tu chodzi o to, żeby pokazać Tobie, jak taki proces mniej więcej wygląda. Że wystarczy gdzieś tam przeciągnąć linię, troszeczkę tutaj pozmieniać. Oczywiście mi jest łatwiej, bo jakby kopiuję, pokazuję pracę, która już jest wykonana, więc na pewno grafikowi troszeczkę więcej zeszło czasu, żeby gdzieś tam poprzesuwać różne linie, pokombinować i tak dalej, ale sam zamysł, sama istota tej sowy pozostała taka sama. Wiesz, to jest na takiej zasadzie, tutaj coś usuniemy, tutaj coś przesuniemy, dobra, nie, wszystko już jest okej, nikt nas już nie posądzi o kradzież, bo przecież to nie jest jeden do jednego, tak? Tylko coś wnieśliśmy swojego, tak? Twórczego. Czy to jest twórczość? Teraz zobacz 7 najważniejszych punktów, dzięki którym nowe logo można uznać za plagiat. Pierwsze, nieznacznie zmodyfikowane uszy. 2. Wielkość głowy i odstępy pomiędzy uszami zostały takie same. 3. Niewielka modyfikacja jednej strony głowy. 4. Tułów nadal pokazany bokiem, a jego kształt bardzo podobny do poprzedniej wersji. W tym przypadku ta część jest najbardziej zmieniona. 5. Bardzo podobne zakończenie tułowia.
6. Jedna linia przecinająca tułów z resztą ciała. W nowym logo jest to element łączący tułów z nogami, a w oryginale łączy się z głową. 7. Niewielka zmiana nogi poprzez jej powiększenie i przeniesienie na środek logo, ale nadal noga wygląda prawie identycznie. A teraz troszeczkę pofantazjujmy, wyobraźmy sobie, że biorę logo firmy Apple i je sobie modyfikuję. I co, jeżeli zrobię odbicie lustrzane, powiększę, pobawię się listkiem w jedną stronę, w drugą stronę, to znaczy, że co, że to jest moja twórczość, że ja tutaj jak pozmieniałem, <laughs> nie jest jeden do jednego, to znaczy, że mogę sobie używać i to jest już moje logo. Musisz wiedzieć, że w ogóle firma Apple, poczytaj sobie, bardzo często zgłasza roszczenia, jeżeli chodzi o użycie logo. Albo podobieństwo, albo nazwę. Takim fajnym przykładem jest gruszka. Doczepiła się firma Apple do firmy, gdzie jest gruszka w logo i że ona jest podobna do jabłka. A teraz na czym polega inspiracja? W jaki sposób też ja się inspiruję? Albo gdybym miał stworzyć taką sowę, w jaki sposób bym się inspirował? Biorę jedną troszeczkę coś z tego, zamysł coś z tego, może kolorystykę z tego, linię w jakiś sposób z tego. Mieszam. Nie robię tak, że jeden do jednego. Troszeczkę coś z tego. No, głowę od tego Francuza. Przykładowo. Coś tam wezmę głowę od Francuza. Nogi wziąłbym może jakaś taka spirala. Coś innego. Coś się znajdzie. Tylko właśnie, <laughs> powiem tobie szczerze, przejrzałem internet. Zobaczyłem sowy. I powiem tobie szczerze, że naprawdę ta praca francuskiego artysty to jest najlepsza, jeżeli chodzi o użycie jako logo. Naprawdę nie znalazłem nigdzie, nawet <laughs> w połowie ciekawej pracy sowy, którą mógłbym użyć jako logotyp, gdybym miał jakąś tam firmę. Logotyp, czyli tam dopis jeszcze Wersow na przykład. Także dlatego wydaje mi się, że Weronika po prostu tak jej się to logo spodobało, bo wszystkie inne jakieś propozycje były mierne, słabe, że zdecydowała się z pełną świadomością na to, że skopiuje właśnie to logo. Fajnie byłoby zobaczyć, czy Weronika otrzymała od grafika jakieś inne projekty graficzne. Pokazałem Tobie wersję moją, czyli grafika. A teraz chciałbym, żebyś posłuchał wersję częściową Mikołaja Lecha. Mikołaj Lech jest rzecznikiem patentowym, prawnikiem w tym się specjalizującym. Czy uważasz, że to logo narusza prawa autorskie?
Ja powiem w ten sposób, jak ja bym to interpretował, bo z jednej strony jest coś takiego jak tak zwany utwór inspirowany, gdzie Powiedzmy, inspirujemy się samym pomysłem na przykład sowy i w tym przypadku nie ma wątpliwości, w sensie przy takim dziele, że to jest dozwolone. Czyli prawo autorskie nie chroni samego pomysłu, koncepcji tego, żeby tam była sowa, ale jest coś takiego jak utwór zależny, czyli utwór, który, że tak powiem, kopiuje pewne charakterystyczne elementy wcześniejszego na przykład rysunku. I szczerze mówiąc, ja bym tutaj się mocno zastanawiał nad tym, czy nie mamy do czynienia z utworem zależnym, ponieważ jak patrzę na te jedno i drugie logo, to widzę, że generalnie ta kreska zaczyna się w okolicach głowy tej sowy, uszy są podobne, głowa jest podobna, powiedzmy kształt tych skrzydełek jest zrobiony w tym samym stylu, no i ten powiedzmy kształt nóżek to jest taka jakby pętelka, tyle że w lustrzanym odbiciu. I to nie jest tylko inspiracja. Ja podejrzewam, że tam grafik dostał zlecenie, żeby zmodyfikował to logo. Jest taki mit 30%, czyli że zmienię 30-40% elementów albo 6 czy 8 punktów w danym logo, jego fragmentów i w tym momencie obejdziemy zarzut naruszenia praw autorskich. To jest moim zdaniem na granicy i chyba nawet jakbym miał zakładać się, to bym powiedział, że więcej argumentów znajduję za tym, że mamy do czynienia z tym utworem zależnym, a w świetle praw autorskich, żeby korzystać z utworu zależnego, trzeba mieć zgodę twórcy utworu pierwotnego. Tak więc prawo autorskie nie chroni tylko 1 do 1, ale chroni również utwory podobne, o ile to, co jest podobne czy lekko zmodyfikowane, to są tak zwane elementy twórcze. O ile tylko na rynku, powiedzmy, czy na rynku, czy w internecie nie znajdziemy jakichś rysunków sowy w bardzo podobnym stylu, co by świadczyło o tym, że ten francuski twórca no, tak oryginalnym twórcą nie był, jak nam się wydaje, no to można tutaj po prostu powiedzieć, że w takiej sytuacji te podobieństwa są zbyt duże. To nie są podobieństwa samego pomysłu na sowę, tylko tego, jak to zostało przedstawione. I ja, szczerze mówiąc, na miejscu tej influencerki bym się bał. Nie wiem, czy ona się boi, podejrzewam, że nie wie, że powinna się bać, ale moim zdaniem podobieństwo jest za duże. Ja bym się obawiał, że sąd może zinterpretować, że to jest utwór zależny, a w tym przypadku francuski twórca może nawet zakazać im posługiwania się tym nowym logo.
A teraz co może grozić Weronice? Nie jestem prawnikiem, mogę tylko przypuszczać i spekulować na podstawie swojego wieloletniego doświadczenia, ale wydaje mi się, że ten francuski artysta nie będzie się odzywać w tej chwili, nie będzie się do niej odzywać, tylko przypuszczam, że przygotowuje cały materiał dowodowy. Jeżeli okaże się, że wejdzie na drogę sądową, mogą to załatwić polubownie, ale może też mocno tutaj wejść na drogę wojenną. Nie wiem, jak to się skończy. Gdybym dostał to nowe logo, mówię o nowym logo, i ktoś by mi je pokazał, to oceniłbym 50-60% szans, że to jest kopia. Może nawet 70%. Ale wiedząc, Że to nowe logo zostało użyte na podstawie kradzieży starego logo, to według mnie sąd też w takiej sytuacji będzie patrzył inaczej. I dla mnie prawdopodobieństwo wygrania takiej sprawy jest nawet 80-90%. Mówię o tym nowym logo, nie o starym, tylko o nowym. A nowe logo, i tutaj może być największy problem, jeżeli chodzi o Weronikę, to jest to, że ono było już eksploatowane. I teraz ewentualna jakaś kara czy zadośćuczynienie będzie uzależnione od tego, jakie były pola eksploatacji, w jakiej ilości i gdzie. Słyszałem o drogeriach, więc nie wiem, gdzie więcej to logo mogło się pojawić. I to może mieć znaczenie. Napisz, co o tym wszystkim sądzisz, a ja tymczasem czekam na telefon od Boxdela, bo zapowiedział się publicznie, że zadzwoni do mnie i w aferkach porozmawiamy, więc czekam i dzięki za oglądanie. Cześć!